Siema, tu PiroMania. Z okazji 500 widzów zmontowałem ten odcinek. Z biegiem czasu staram się robić coraz to lepsze filmiki i widzę, że przynosi to efekt. Dziękuję wam za to, że poświęciliście czas na obejrzenie moich materiałów. Co do przyszłości, to na pewno filmy będą pojawiać się już regularnie, tak co 5 co 6 dni. Jak ostatnie 3 odcinki. W Sylwestra nagrałem trochę materiału i starczyło mi do połowy lutego. Jak was ciekawi, jak wyglądał mój staw sylwestrowy, to teraz możecie go zobaczyć. Możliwe, że będę pokazywać jakieś samoróbki z saletry na ten special. Próbowałem zrobić świecę dymną, ale trochę mi nie wyszło i to by było na tyle z informacji, a teraz wspomniana wcześniej saletra, co poszło nie tak i jak ją zrobiłem. Więc tak, do zrobienia świecy dymnej z saletry będziemy potrzebować cukru, wosku, czegoś, w czym można to wszystko stopić i wymieszać, puszki, coś do zmielenia saletry, czyli młynek, saletra i łyżeczka. Oprócz tego jeszcze ląd i główki z zapałek. Saletry jest 120 gramów, cukru połowę z tego
I pół szklanki wosku.
Saletrę mieszam z cukrem, a najlepiej wszystko trzeba dokładnie zmielić, ale nam trochę zostało jeszcze cukru, więc będziemy musieli dwa razy. Widzę, że świetnie się bawisz, to nie będę ci przeszkadzał.
Jeszcze pójdziesz, kurwa.
To trochę zajmie. W sumie można było od razu. A co tam, dobrze mu się mieli.
Ja sobie usiąść.
Trochę to trwało, tak z 20 minut, ale w końcu zmieliliśmy. Teraz trzeba roztopić wosk, a później razem z tym woskiem wymieszać saletrę i cukier. Do roztopionego wosku wsypujemy saletrę i cukier.
Nikt chuja. Kurwa, się. Ona się już przypala na dół. A, gorące. Poszło z knotem. Pamiętajcie, aby wosku była odpowiednia ilość, gdyż jeśli będzie go za mało, po prostu cukier może się przypalić i przykleić do naczynia, w którym będziecie wszystko mieszać. Potem trzeba odstawić tę mieszankę w puszce na parę godzin, żeby zastygła. Potem odcinamy końcówki zapałek, które po wsadzeniu do dziury od lądu polepszą zapłon świecy. Tak oto prezentuje się gotowa świeca.
Nagrywa się?
Mhm.
Ląd nie wypalił, ale spróbujemy na zapałkach.
No i w końcu się udało.
Odsuń się, żeby całe to było widać. Następnym razem, ale załapał.
Mówiłem.
No całe, żeby ziemię ujęło też. Nie podchodź, bo...
Mam nadzieję, że special się podobał i za 5 dni będzie kolejny odcinek. Do zobaczenia w nim.